Wiesz co, powiem tobie, był taki kontrakt na Opolszczyźnie do 35 wilgotności, gdzie no cena była 600 zł, więc całkiem fajna i wysoko.
Oj, to wysoko.
I co ci powiem z takich ciekawostek, to zaobserwowaliśmy, myślę, że to wszyscy <laughs> zaobserwowali, ale no, i gospodarstwa, i ludzie pracujący w branży, że no ja jestem skłonny stwierdzić, że to jest 3 tygodnie do 4 do przodu, jeżeli chodzi o wegetację.
Wcześniej.
Tak, bo no nie wiem, na przykład taką odmianę mamy Digital, którą no 2 tygodnie temu czy półtora tygodnia temu zbierali z pola na poziomie 34%.
No ziarno już.
Gdzie, tak, na ziarno, gdzie normalnie przez ostatnie 2 lata poprzednie to ona taką wilgotność osiągała gdzieś tam w połowie września, tak, czy nawet w trzeciej dekadzie września, więc no
Ale gdzieś to się przyspiesza, nie? To wszystko, nie?
tak.
Same te zbiory, nie? Gdzieś tam pamiętam, że na kiszonkę gdzieś tam w okolicach terminu Bednar zbieraliśmy, nie? A teraz już zobacz.
Tak, nawet z Krzyśkiem dzisiaj po drodze rozmawialiśmy, chcieliśmy sobie przypomnieć datę zeszłorocznego zbioru tutaj, kolekcji u was. No i właśnie bednary były takim wyznacznikiem, że to było już około tam co najmniej po 15 września, nie?
Tak, tak.
Dzisiaj mamy tak naprawdę 3 września, no a kiszonki są już w kilku częściach kraju, już są robione naprawdę od tygodnia, to jest bardzo mocno, ale już 2 tygodnie temu zaczęli tam, gdzie sucho i tak dalej, no to
Teraz te ostatnie dni, no to gdzieś mocno już daje, nie? Powyżej 30, słońce pali.
tak.
Dzisiaj w nocy się o 5 przebudziłem, bo padało, nie? Tak 2,5 litra i to momentalnie tak rypło. I patrzę na radarze, a na radarze zero chmury, nie? Ale nie wiem, jak daleko to zahaczyło, ale gdzieś te 2,5 litra spadło. No i troszkę się orzeźwiło. Nie kurzy się tak.
Ale coś kropnęło. No nawet na polu było widać, że gleba jest tak wilgotna, wiesz?
Wilgoć? No, wilgoć. Chociaż jak w kukurydzę wpadło, to tak słońce nie doszło tam, nie?
No.
No teraz gdzieś jak w technologii shredlage robimy, no to gdzieś tam wolimy, żeby ta sucha masa była taka bardziej, wiesz, wilgotna niż później jakby miało być za suche, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To już nie będzie tak to wartościowe, nie będzie tak smakowało tym zwierzętom. A tu jak przy tej bardziej będzie mokre, no to gdzieś możemy pozwolić, żeby było jeszcze dłuższe, nie?
Mówisz o długości sieczki, nie?
O, z długości sieczki, no.
No teraz chyba Sławek miał w automacie tam sobie ustawić, że sieczkarnia też będzie sama dobierała długość sieczki do suchej masy, nie?
O, to fajne rozwiązanie. A pytałem Sławka, ale mówił coś tam z kalibracją.
No, miał kalibrować coś.
Miał kalibrować, a powiedz mi, suche masy teraz na poziomie?
Wiesz co, teraz jeszcze z nim nie gadałem, jak tam wyszło, bo praktycznie no, mamy tutaj początek, nie? Gdzieś tam dwa silosy robimy, na razie wozimy tutaj na jeden, ale zaraz już na drugi ruszymy. No i gdzieś nam zostało jeszcze kiszonki z tamtego roku w tamtym silosie, no ale też z tego względu, że gdzieś mieliśmy jeszcze pryzmę na polu, którą musieliśmy otworzyć, no bo gdzieś tam laliśmy beton akurat w tym miejscu i no i musiała zostać skarmiana, no i też zostało nam trochę tutaj w silosie.
Ale no trzeba na pewno te tempo pracy musi być dobre, zbioru kiszonki, słuchaj, bo ona będzie z dnia na dzień no, gromadzić coraz większą suchą masę i będą uciekać te optymalne przedziały, więc
Ale tak. No myślę, że w 3 dni tutaj, jeśli nic się nie wydarzy, no to zapełnimy te dwie komory, nie?
aha. O, czyli 2-3 dni i jak będzie wszystko w porządku, żadnych...
3 dni też z tego względu, że tutaj chcemy dosyć mocno napakować te silosy, ponieważ no, jakościowo dobrze to wygląda w tym roku, no i fajnie by było zgromadzić, nie? Dobry materiał. Nikt nie wie, co będzie za rok, nie?
Tak, tak. Za rok.
Może będzie susza, będzie to wyglądać troszkę gorzej jakościowo. No a jeśli w tym roku wygląda to dobrze, no to chcemy tutaj w te silosy dosyć mocno napakować. Zobaczymy, jak nam się uda. No przydałaby się jeszcze jedna komora, no bo gdzieś nie jesteśmy w stanie tej całej kukurydzy zapełnić te dwie komory. No ale będziemy widzieć, jak to wszystko się rozwiąże. Może zrobimy CCM. Resztę, no zobaczymy. Na razie pakujemy. Mamy tutaj silosy dziesiątki szerokie, ściany 3 wysokie. No myślę, że na te 4 metry, pójdziemy, nie?
Mamy jeszcze tutaj Leonora, również późną odmianę. To jest podobne rozwiązanie jak w przypadku ASA 170, również VO ponad 300. No, widocznie tam wtedy tą kolbę, co urwałem, to był Leonor, gdzieś się nie przepyliła, ale po prostu ziarniak nie był do końca doczyszczony i trafił się. Także tutaj mamy Tutaj mamy odmianę Leonor, która pełni taką samą funkcję właśnie jak A170, czyli to jest, nie wiem, 10-20% areału w uprawie na kiszonkę po to, żeby zapewnić sobie tą taką polisę ubezpieczeniową w przypadku suchego roku, wysiać takie odmiany 75 tysięcy na hektar, no i cieszyć się wysokimi roślinami. Wiadomo, one dojrzewają później, ale naprawdę to już jest trzeci sezon nasz z tymi odmianami i trzeci sezon to się sprawdza, że warto mieć w areale po prostu takie odmiany. Tak, i teraz wlatujemy w Leonora. Też mamy jej 8 rzędów, 8 rajek i mamy, tu teraz przypomnę, siew nasz ten kwietniowy, że tych odmian wysiewaliśmy 78 tysięcy. O, jest chyba tam opór.
No, to
Ale to samo, 60 ton, 55, 60, no nawet nieraz pod 67 ton świeżej masy. Kolejna też będzie piękna.
Chcecie drugie?
Belleville. Nie, tu będzie taki miks, ale to możemy razem zebrać, bo będzie dwie, dwie, dwie i dwie.
Dwie weźmiemy.
To tutaj, Sławku, nic nie zrobimy. Musimy brać całość.
Ale ta jest zielona. Ładna. Cała.
Ta jest zielona, ona jest dosyć późna, bo V nawet między 340 a 380. Także i takie rzeczy w Baszkowie w tym roku sprawdzamy. Z tego, co kosiliśmy, zbieraliśmy już, zresztą Sławek dzisiaj rozpoczął robienie kiszonek w gospodarstwie, bo nie mówimy o usługach, prawda?
Tak.
Tylko u was pierwsze kiszonki są robione dzisiaj. Rozmawialiśmy trochę z Pawłem na pryzmie. No wychodzi na to, że będzie to towar w tym roku naprawdę bardzo jakościowy. Nie ma praktycznie głowni. Jest bardzo duży udział ziarna. No i właśnie, co najważniejsze, ta kukurydza jest jeszcze zielona.
Ale już ostatni dzień.
Ostatnie dni, żeby jeszcze złapać, bo przy tym, co jest 30 parę stopni, to naprawdę...
Nie mów, że jest ciepło na dworze.
<laughs> Ojej. Dało, dało dzisiaj. W łanie kukurydzy to jest ponad 40 stopni, a trochę ocen porobiliśmy. Pooglądaliśmy kukurydzę fajnie, dzięki za odcięcie tego, bo ułatwiłeś nam pracę. No i też od razu mogliśmy ocenę robić bez poprzeczniaka, tylko rzeczywiście wewnątrz łanu, jak to wygląda, a nie tylko na wierzchu.
Lecimy z następnym tematem i teraz mamy, słuchajcie, cztery odmiany po dwa rzędy, bo tylko tyle mieliśmy nasion, dokładnie.
Nasion.
I to jest 2, 2, 2 i kolejne 2. Jak widzimy, dałem tu sobie przy jednej odmianie takiego dużego minusa. No i ona na pewno nawet nie wejdzie do testów na drugi rok. Pierwszy rok ją testujemy, ale już widać, że ta, zobacz, jaka niziutka.
Które? Ta mała?
Tak. Także no jak
No ale Baśkę ma.
oceniałem. Ma, ale to brakuje troszeczkę.
Zobacz, jak jest dobra ziemia, jaka równa, nie?
No. Nie, super. To jest pole eleganckie. Co będzie tutaj po tym?
Pszenica.
Pszenica.
Bo co?
Okej, Volupto. No, Volupto idealne do siewu po kukurydzy. Nawet ją rekomendujemy do takiego siewu, a szczególnie, że chodzi tutaj o choroby podstawy źdźbła. Volupto ma bardzo fajne oceny pod tym względem, dlatego jest rekomendowana właśnie do siewu po kukurydzach. Takie piękne kolby na Wielkopolsce, takie piękne rośliny też na Wielkopolsce w gospodarstwie Snela. Zapraszamy do korzystania i chodźcie do środka. Zobaczyć, że to nie są wylosowane jakieś pierwsze dwie lepsze, tylko Kenora ma praktycznie takie wszystkie kolby jedna w jedną. Rośliny też są takie wielkie i piękne. Pięknie, czyściutko. Cztery rzędy po prawej stronie. Jedziemy odmianę Ansera i cztery rzędy po lewej stronie odmiany AS 201. I tak jak Sławek tu wspomniał, fajnie, czyściutko, odmianowo zachowany siew, także wyczyściliśmy dobrze siewnik. <laughs> No i elegancko.
Ale już niżej, nie?
Już niżej, tak, tak.
44, 45 to.
A
To są ziarnówki?
to są takie pośrednie, ziarno kiszonka. Ziarno kiszonka i właśnie jakby chodzi o to, że zrobisz z nich dobrą kiszonkę, a jak będzie dobry rok i będziesz mógł zebrać sobie na ziarno, na przykład, no to też będzie zadowalający plon na ziarno, więc... Ale widać różnicę w pokroju liści, ta po prawej strzelisty, nie?
No.
A ta taki bardziej zawinięty.
To jak jest ziemia równa, ani jednej żyły, niczego, nic.
Tak, tak. No ale to dobre pole, nie?
Jak od strzały.
O, tu nas trochę. Mówię dobre, dobre pole, bo tamto przy gospodarstwie, no to tam żyły są.
Też jest dobre.
<laughs> Też jest dobre do testów.
Zabudujemy całe pierogi.
A powiedz, w przyszłym roku tam robimy? Wracamy? Koło tego? Czy jeszcze nie wiesz?
Wracamy, ale te będą też dobre kawałki, też będą.
No to fajnie.
Także możemy jechać tam, możemy jechać gdzieś indziej. To nie musi być.
Nie musi być konkretnie tam na tym polu bardzo trudnym.
No.
O, i senior dogląda tutaj pracę. Szeryf jest. <laughs> Sprawdza okiem swoim, czy wszystkie prace idą zgodnie. Tutaj z harmonogramem, ale bym powiedział, że nawet chyba ponad plan. Pięknie, pięknie to wygląda. A powiedz mi, to pole tam, gdzie mieliśmy 2 lata z rzędu kukurydzę, tam było pszenżyto, nie? W tym roku? Jak? W miarę? Czy jako tako, po japońsku?
Średnio. Średnio.
Średnio. No dobra, lecimy dwie następne.
Zboża w tym roku u nas słabo.
Słabo?
Tragedii nie było, ale rekordów żadnych.
No to dobrze, że tragedii nie było, nie?
Brak wody.
No. Kolejny przykład pięknie czystych zachowanego siewu. 4 rzędy po lewej stronie bielsy i 4 po prawej stronie odmiany P9279. No i tak wygląda w sumie całe pole.